Jo, jo, siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski, witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na E U pięć i planujemy sobie troszeczkę podbić, troszeczkę podbić level, tak więc wydać troszeczkę grzybków. E, jest również, zbliża się ogromna aktualizacja w Shakes and Fidget, tak więc też dzisiaj poruszymy na pewno ten temat. E, to będzie z tego co kojarzę siedemnaście kropka zero, tak, jak dobrze mówię. E, może na początku krótko o tej aktualizacji, bo tak wiele zmian nie będzie. E, pierwsza sprawa, no to będzie w nowym legendarnym lochu, który pewnie gdzieś tam pff, koło września, października, myślę coś takiego, e, będzie. No to będziemy mieć nowe bronie, nowy legendarny, po prostu nowy legendarny set, nowy jakiś tam, e, przeciwników. To jest dla mnie najfajniejsze, co, co mogłem usłyszeć. Kolejna sprawa, no to ci, którzy, e, śledzą oficjalne konto Shakes and Fidget, e, profil, e, Shakes and Fidget na Twitchu, będą dodane wreszcie dropy, czyli za oglądanie też będziecie mogli coś tam zyskać, będą jakieś tam nowe ramki właśnie na, dzięki, dzięki oglądaniu na Twitchu, które będzie można wyłączać, włączać, to też jest fajna sprawa. Pewnie prędzej czy później, tak mi się wydaje, że prędzej czy później zrobią takie rameczki za grzybki, więc będzie można sobie później tak to pokupować, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. My, wracając do naszego Demon Huntera na E U pięć, mamy sto sześćdziesiąty czwarty level, w tym momencie w naszej gildii aż czterysta sześćdziesiąt, siedemdziesiąt trzech rycerzy, średni level sto ósmy. E, jak to zwykle bywa, oczywiście Shakes and Fidget, gildia na, na E U pięć, cały czas są jakieś tam roszady. Mm, tak więc no, yy, tego może mogliśmy się spodziewać. E, mam nadzieję dzisiaj wbić, no może chociaż te z dziesięć leveli, sto siedemdziesiąty piąty powinno nam się udać, tak więc przejdźmy, zobaczymy, co tutaj się nam wydarzy. Tak więc dzisiaj krótki odcinek, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco i napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba właśnie wasze zdanie, tak, odnośnie tej aktualizacji, najnowszej aktualizacji, która już niebawem właśnie wkroczy do świata Shakes and Fidget. Jestem ciekawy tych rameczek. Mm, no i możecie napisać też, co wy byście dodali. Może jakiś fajny, ciekawy pomysł. Twórcy zauważą wasz komentarz i, i nie wiem, w przyszłości coś wprowadzą. To by było dobre, to, to by było grube. E, stuknięty żongler, czyli zapewne moja rodzina. Taki kurczury ziemniury, ja pierdzielę, szybciutko. Szybciutko, bez żadnego problemu. Zamknięte syjamskie bliźnięta, myślę, że też, tak więc nie przedłużając, bo wiecie, że ja nie, nie słynę z tego, że będę teraz, e, naciskał i oglądał. O, jeszcze. Tak więc od razu ciśniemy. sto siedemdziesiąty, dwieście osiemdziesiąty ósmy. Uuu, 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 ej, powiem wam, że tu już... Ja już miałem, kurde, sto siedemdziesiąt jest. Ja już miałem powiedzieć, że to może być ciężkie, nie? Ale to jednak, jednak byłbym w błędzie, powiem wam szczerze, ale człowiek guma jest mocarzem, ale na pewno padnie. No dzisiaj kocur odcineczek, mam nadzieję, że się tutaj wszystko uda. Kurde, jak najwyżej, jak najwyżej.
Wiecie, planowałem wstępnie, żeby gdzieś tam ten dwusetny level pękł, ale niestety, niestety trochę gdzieś tam e, przyspałem, tak więc dwusetnego dzisiaj na pewno nie wbiję, ale poczekajcie, bo ja tu mam oczywiście ściągaweczkę naszykowaną, kopalnię Glory. W tym momencie możemy kopalnię Glory, czyli wodnego glumpa, wodnego glumpa, ale dobrze, bo wypadnie mi jakiś itemek i powoli już trzeba nasze pachoły ubierać, bo one są tak, tak średnio bym powiedział ubrane, tak więc to jest najważniejsze. O, jest, dobra, ale jakieś gówno tam wypadło, już widziałem to, kurde.
Dobry wieczór.
Jakieś dziadostwo, jakieś dziadostwo. Mamy hełm plus sześćdziesiąt trzy i to jest dla mnie bardzo fajny hełm. Czyli nawet się nie zastanawiam i od razu odzysk klejnociura, ziemniura, siura, okej. I mamy tutaj dla naszego magusia pas. Niestety już, kurde, poszedł w las. Plus czternaście mamy, więc wcale tutaj dużego kopa nie dostanę, ale ile ma? sto osiemdziesiąt siedem, czyli to też możemy sobie w tym momencie odzyskać. Mam nadzieję, że kolejnego Yetiego, tak, na pewno jeszcze padnie. Może teraz coś fajnego, coś naprawdę pożytecznego. Mamy sto siedemdziesiąty pierwszy poziom, tak więc dobrze dzisiaj ciśniemy na naszym Demon Hunterze. No trzeba, trzeba troszeczkę nadrobić ten level, bo to sto, jedyneczka z przodu, no to tak, tak, tak średnio bym powiedział wygląda. E, wracając do aktualizacji. E, tak jak wam powiedziałem, no z tej aktualizacji dla mnie najważniejsze jest to, że będzie wreszcie nowy legendarny secik, tak więc w następnym legendarnym lochu odkładajcie już grzybki, bo będzie na pewno fajnie. Mam nadzieję, że te itemki się każdemu z was spodobają. No i oczywiście jestem ciekawy tych ramek, co to będą za ramki, może też jakieś ciekawe, jakieś może trójwymiarowe rameczki, kurciurki, ziemniurki, byśmy takie mieli, to by było nieźle. E, niestety to też jest dziadostwo, plus sześć, plus sześć, plus sześć, niby mam tutaj na plusie, więc to sobie zamienię. No ale to nic mi, kurde. No powiem wam, że to tak, tak średnio, tak średnio bym powiedział, nie? Let's do this, guys. Let's do this. Może tego człowieka gumę. pięćset osiemdziesiąt siedem tysięcy. Kurde, ta, ta potyczka wydaje się, e, wydaje się, kurde, naprawdę ciężka, ale może gdzieś tam, kurde, się rozpędzi. Nie. To nie on, to nie on, powiem wam szczerze. Ale, kurde, nie pamiętam, wiecie czego nie pamiętam? Nie pamiętam, kiedy brałem sobie tą broń. Kiedy ja sobie w ogóle sześćset, sześćset bym dostał, tak? sześćset siedemdziesiąt dwa, no zobaczymy, może jakaś fajniejsza nam broń wypadnie na rękę. Zaraz, zaraz sobie tutaj spróbujemy coś zrolować. siedemset cztery zręczność, pięćset trzydzieści pięć, no dobra, teoretycznie to będzie lepiej. Tak więc sobie to wydropmy, odzysk klejnociura, siura. Okej, zobaczmy, co tutaj się wydarzy. pięć siedem. Ulepszę sobie ją cztery razy na razie i mamy pięć osiemset, trzy siedemset, tak więc teraz ten człowiek guma powinien nam zlecieć, tym bardziej, że Gladiator też jest już na spoko, tam chyba szóstym, jak dobrze pamiętam, czy nawet siódmym poziomie. Tak więc tutaj już nie powinno być jakichś większych problemów z pokonaniem go. Sto siedemdziesiąty trzeci Matematyk Szymon Patyk, Matematyka Ajgowski, kurde, ten tutaj rosiadę od razu będzie wiedział koleżka. Ja pierdzielę, ale Madame Mystic jest ociężała i garbata, ale już widziałem, wiecie, nie ma bata. Jak Ajgowski <laughs> zobaczy, że tam zostało tyle tyci tyci żytka, to nawet jakbym teraz sprawdził na kalkulatorku not impossible, to dla mnie i tak by było oczywiście impossible. Possible, possible, possible. No i patrzcie, sto siedemdziesiąty piąty, pięknie jak lecimy. Elegancko, już mamy sześć leveli, tak więc już jest ok, chyba sto sześćdziesiąty dziewiąty był, tak? Jak dobrze pamiętam, morderczy Clown Frajer. No tutaj może być nieciekawie, nieciekawie może być i tak tutaj zerkam sobie i powiem wam szczerze, że chyba jeszcze to, do, do, do tego jeszcze nie dorosłem chyba, nie? Morderczy Clown Adolfik, morderczy... I... Niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce? Nie, jeszcze, kurde. Jest! Jest sto siedemdziesiąty ósmy, ja pierdzielę, i to jest Demon Hunter, to jest mordeczki Demon Hunter, czyli coś pięknego, coś wspaniałego, coś inteligentnego, nie takiego. E, I proszę was, teraz tak, z ręka. Z rynka mamy sto siedemdziesiąt jeden, dobra, na razie, e, a dobra, poczekajcie, bo tutaj jest, e, teraz muszę to przemyśleć, czy zmieniać sto siedemdziesiąt jeden, właśnie, bo tak się zagalopowałem, sto siedemdziesiąt jeden, sto siedemdziesiąt trzy, no dobra, ryzykuję, wiecie, ryzykuję, jest, jest akurat na to, co chciałem, elegancja Francja, pysznidełko, pysznidełko się zrobiło tutaj, ej, a gdzie jest, tylko jeden itemek miałem? A, dobra, bo, nie, ej, powinienem mieć chyba dwa, jak dobrze kojarzę. Może coś zdupiłem, no dobra. Może mój błąd, może coś zdupiłem, ale wydawało mi się, że powinienem mieć dwa lochy, bo kurde, dwa razy wypadło. A może drugim razem dziadostwo? Nie. Piekiełko, ruszymy dzisiaj piekiełko Demon Hunterem, czy może jednak nie? sto siedemdziesiąty ósmy jest ok, już fajnie to wygląda. No nie, Maguś, Maguś będzie za silny na razie, tak. Jeszcze tego goldzika oczywiście wydamy, ale Maguś będzie na pewno za silny. Mm-mm. Jeżeli chodzi o to, no to tutaj na pewno się zatrzymamy. sto siedemdziesiąty ósmy na pewno tak nie zakończymy odcineczka, no bo jakbyśmy tak mogli zakończyć odcinek. Tak więc Banshee jeszcze. Jeszcze pójdzie nam na pewno Banshee, no i Szkieletor też na sto procent go zamkniemy, tylko zaraz sobie sprawdzimy, e, mniej więcej te procenty, jak to tam wygląda, żeby bezsensownie nie napierdalać grzybami. Więc sobie zobaczmy. Pamiętajcie zawsze S F Toolsik, żeby bezsensownie grzybów nie wydawać. To jest bardzo ważne. pięć procent mam wieża, kopalnię Glory mówiłem, dobra, kopalnię Glory na razie możemy. Najpierw sobie walniemy, ale wiecie co, najpierw to sobie pójdźmy do wieży, bo zawsze może coś ciekawego nam wypadnie, tak więc wszystko będzie przemyślane, tak? Na razie, to tak jak wam obiecałem, tutaj będziemy napra-, naprawdę myśleć, nie będziemy tak bezsensownie jak, e, w poprzednich seriach, że tak to określę, tym gdzie graliśmy typowo grzybiarsko i napierdzielaliśmy grzyby na tylko co, na co mogliśmy, to wyda-, wydawaliśmy grzyby, a tutaj bardziej chcę troszeczkę podejść do tematu rozsądniej, o tak bym to określił, sto osiemdziesiąt trzy, sto osiemdziesiąt trzy, to sobie dodam, sto osiemdziesiąt dwa, o tu jest fajny, dobra.
Czego szukasz?
Okej, Magusia będę miał super. Magusia będę miał prawie już ubranego. Jaki ma kol? sto osiemdziesiąt dwa, a tu? sto siedemdziesiąt dziewięć. Okej, to sobie to odzyskamy. I na razie mu to w dupie. I teraz tak, pasek plus siedem, dwieście dziewiętnaście, a to jest Mag Paladyn, ok. I tu mamy sto dziewięćdziesiąt, nie, to jest dziadostwo. Dobra, na razie sobie w tym momencie możemy skończyć. Idziemy znowu do wieży, może się jeszcze uda. Jest, kurde, za pierwszym razem. Dobra, to jeszcze, jeszcze tak parę itemków, żeby wydropić na moje pachoły i znowu sobie sprawdzimy na kalkulatorku, czy, ile, bo czy na pewno się podniosą, ale ile podniosły się procenty w strefie mroku. Jeszcze tą wróżkę zębuszkę. Wróżka ci puszka, wróżka ci puszka, wróżka ci puszka, wróżka ci puszka. Najszybszy enter na świecie, najszybszy enter na świecie to jest, mordeczki. O, proszę bardzo, jaka kurde zgrywa niedostępną, nie? Zgrywa niedostępną na wieżyczki, na wieżyczce szóstej w tym momencie, dobra. Nie chcesz to nie. Nie chcesz to nie, nie będę się ciebie prosił. Plus siedemdziesiąt dwa. Plus siedemdziesiąt dwa, plus gówno. sto osiemdziesiąt jeden to jemu na razie damy. Nawet, nawet, nawet dam mu, kurde, tutaj klejnota, nie? Nawet dam mu klejnota. Teraz powinno się udać, bo tam nie, niewiele chyba brakowało przy tych paru próbach. To taka ma, mała zmiana, ale powinna być jakaś tam znacząca w tym momencie, bo to dało nam sto osiemdziesiąt dwa plus jeszcze klejnociur, jeszcze dziesięć grzybków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dupa. Ostatni. Nie, nie chcesz to nie. Strefa mroku. Banshee, poczekajcie, jak to tam wyglądało. Kopalnie Glory. Kopalnie Glory mamy prawie na czterech procentach, tak więc tutaj no nie ma to tamto, że na pewno to zamkniemy, ale zobaczcie, naprawdę ten Demon Hunterek bardzo przyzwoicie e, nam tutaj na tym naszym, na tej naszej grze Eko ciśnie. Tak więc ja jestem naprawdę mega zadowolony z tej postaci. Gdzieś tam, wiecie, teraz na razie wspinam się jeszcze pod góreczkę, ale zaraz będzie z góreczki i wtedy, kurde, wszystkie siureczki będą pod Ajgowskim, bo zajmujemy normalnie górę tabeli, na pewno. E, kamienny olbrzym. Jeszcze? Chyba tu już może być za mocarnie. Tu może być za mocarnie. Ale Banshee powinna już zostać zgładzona. sto siedemdziesiąty ósmy. Pięknie. Banshee została zgładzona. Szkielet wojownik od razu, ja nie czekam, nawet mnie to nie zaskoczyło. Jest, kurwa, jest. Nawet mnie to nie zaskoczyło. I co my tu mamy? dwieście osiemnaście zręczność, plus dziewięćdziesiąt pięć jest gicioszka. Tu znowu inteligencja plus osiem, plus czterdzieści pięć, plus czterdzieści pięć, kurczę. No, no muszę to zrobić, niestety, no muszę. Odzysk klejnotu. Dobra, zróbmy sobie tak. Zróbmy sobie wnuka. sto osiemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt dwa. Zwiadowca, ile on miał? O, to ona ma dziadostwo jakieś założone. Nawet nie widziałem tego.
sto trzydzieści sześć, sto siedemdziesiąt cztery odzysk klejnotu ziemniura. Walmy sobie jej to tu. To już jest dziadostwo, to już sto czterdzieści cztery. Aha, dobra, odzysk klejnotu niestety muszę taki nawet założyć, bo tu w ogóle nie ma, tak więc jeszcze gorzej bym zrobił, niżeli miałoby to wyglądać. Szaman Voodoo jeszcze sto siedemdziesiąty dziewiąty, no ten sto osiemdziesiąty level musi dzisiaj nam pęknąć i dalej będziemy sobie gdzieś tam, e, powiedzmy działać. A to z runkami, no bo te runki teraz by się naprawdę, te dwa procent, o Jezu, jakie to by było już pyszne przejść do tego dwóch procent w, mm, do, do, do H P oczywiście. Zrobimy sobie wtedy full secik na piętnaście procent, no i myślę, że jako Demon Hunter to będzie fajny buścik, tak przynajmniej mam taką nadzieję, że to nam naprawdę dużo pomoże, jeżeli chodzi o zamykanie lochów. No jeszcze szaman voodoo, dawaj. sto siedemdziesiąty dziewiąty poziom, jesteśmy bliscy sto osiemdziesiątego poziomu, tak więc fajne zamykanie lochów było. E, nasze, że tak powiem, nasz próg minimalny, ten sto osiemdziesiąty poziom, mam nadzieję, że za chwilkę pęknie, chociaż tu już jest naprawdę ciężko. W tym momencie jeszcze, e, czeka mnie przebranie, niestety, bo inaczej to tutaj, kurde, tak, tak ciężko może być, nie? Jeżeli chodzi o zamykanie jakichkolwiek lochów. Tak więc jeszcze musimy się przebrać w międzyczasie, ale to nie dziś, na pewno nie dziś, nie na, na pewno nie na odcineczku. No jeszcze ten szaman voodoo powinien nam paść, kurde. Tak, tak patrzę, tak patrzę, patrzę i mówię, co, co chyba nie wypatrzę. Ale powinien albo kamienny olbrzym, albo ten, kurde, coś się tutaj zbugowało, coś się tu zbugowało. Tornado. Już nie chcę mi się, wiecie, w tym momencie przechodzić znowu i sprawdzać w kalkulatorku, bo z moich obliczeń wynika, że tak czy tak któryś jest sam do zamknięcia. Mm, tak więc może wbijmy sobie ten sto osiemdziesiąty na tornadku, jeżeli nam pozwolą na to. sto siedemdziesiąty dziewiąty i zaraz będzie sto osiemdziesiąty. Patrzcie, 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 patrzcie jak wjeżdża, patrzcie jak wjeżdża, <laughs> ale wjechał na ostro. sto osiemdziesiąty i teraz możemy, wiecie co, jednak kurde, tak jak wam mówiłem, ja co chwilę będę sobie sprawdzał. Tutaj mieliśmy właśnie tak nie cisnąć, jeżeli chodzi o na pałę, że tak to określę, na pałę lochów. No i oczywiście mamy teraz wieża i kopalnia Glorii powinno, to co mówiłem, kopalnia Glorii z bezczeszczone powinny paść. Kamienny olbrzym i teraz wieża. Wieżę mamy pięć procent, więc najpierw przejdźmy sobie znowu do wieży. Zobaczcie, jakie tu są matematyczne obliczenia. Shakes to jest, no i mówiłem, suczy, suczysko, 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 że musi paść, kurciurki, ziemniurki.
Rozejrzyj się.
sto, dwieście, ile tam było? Plus trzydzieści pięć, plus trzydzieści pięć. No i kurde, cały czas specjalnie dają to wszystko lepsze. Żebym tak wydawał, żebym tak marnował, żeby to człowiek tak kurde cały czas się przebierał. Ach, tam, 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 tam. E, I myślę, że jeszcze raz spróbujemy wieżę przejść. Pięknie od razu gacie po tacie wypadły jakieś, to fajnie. Upieprzony skubaniec. <laughs> Wow, upieprzony skubaniec. Można i tak. Ale z tymi magami mamy taki ogromny problem, gdziekolwiek byśmy nie byli. Czy to wieża, czy to srieża. Cały czas walimy nietoperza. E, I tak, mamy tutaj wreszcie dla tego pana Okson Spokson.
Yy, I znowu strefa mroku, szaman voodoo. Tam były niewielkie procenty, ale teraz też, no tutaj tak do Magusia nam doszło i doszło nam do Barbara, tak więc tutaj myślę, że te, pro-, te procenty już skoczyły fajnie. Jeżeli chodzi o szamana voodoo, tak, mamy, zobaczcie, pięknie zamkniętego od razu, kurde, mięsny golem padł i książę ciemności jako zwiadowca też powinien powiedzieć, nie, dzisiaj, kurde, nasz Demon Hunter ciśnie na E U cztery i zamyka wszystkie lochy, tak więc ja też spierdalam. Zaraz zobaczymy, jest, kurde, ale pięknie, ja pierdzielę. No i zajebiście, no i zajebiście, czterysta osiem, e, z drzew spadły liście, no tak, można powiedzieć, odzysk klejnotu. To sobie tu zamontuję. Buciury. Co to są za buciury? Co to są za buciury? Wojownik plus sześćdziesiąt. No dobra, tutaj sobie na razie te buciury sobie założymy. O, pięknie, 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 pięknie. Tu sobie odzyskamy, to mu włożymy. Dobra. I szaliczek mamy, szaliczek, psiczek. Dobra, tutaj siedemdziesiąt osiem, pięknie. To jest dobry boost. To już jest dobry boost, moje, moi drodzy. E, odzysk klejnociura siura. Tu też sobie zrobimy. Ok, znowu. I znowu witaminy. Wieża. I znowu jazda, kurde, i jest. Wróżka zębuszka też na pewno jeszcze padnie. Znowu ten mak, znowu ten mak i znowu już mnie palce bolą, nie? Od naciskania Entera. Nie, nie, nie chcesz spier... Mm-mm. Siła tu mamy, tak? Siła dwieście dwadzieścia pięć, pięknie. Elegancja Francja sto sześćdziesiąt osiem, sto trzydzieści. Te klejnoty, kurde, szkoda ich wydobywać. Szkoda ich wydobywać w tym momencie z tych przedmiotów, ale nie będę się na odcinku w to gdzieś tam bawił i zagłębiał. Dlatego kamienny olbrzym chyba tam było aż pięć procent, sto osiemdziesiąt jeden, pięknie. Żywiołak dupy? Da dupy czy nie? Myślę, że na żywiołaku to się zamknie, nie? Bo jak już widzę tą taką fioletową laskę wystającą, więc mówię, że już będzie ciężko. Więc już będzie ciężko. No i to, co mówiłem, tak? I to, co mówiłem, e, dwieście dziewiętnasty poziom, dwieście dziewiętnaście, dwieście dziewiętnaście, odzysk klejnotu, Okson, Spokson. No i co, jeszcze raz zobaczę, no dobra, niech, niech tak będzie, nie tak, niech tak będzie. Pamiętajcie oczywiście obserwować też na Twitchu, bo będziemy sobie też robić już coraz częściej live'iki z Shakesa. E, mamy pięć osiemdziesiąt wróżkę, tylko i wyłącznie w tym momencie mamy do zrobienia wróchę. Wróchę, ruchę. Wróchę, ruchę mamy tylko do zrobienia, tak więc już no, no, no dokończmy. No. Mieliśmy wszystko, co, co możemy zamykać, tak więc no musimy to zrobić. Kogli Mogli też pewnie jeszcze padnie. Kogli Mogli, Kogli Mogli, Kogli Mogli, Kogli Mogli. Tak, Kogli Mogli padł. No i co? Nasz Demon Hunterek dzisiaj sto osiemdziesiąty pierwszy sobie wbił. To i tak jest bardzo fajny wynik. sto osiemdziesiąty pierwszy mamy, dwieście dziewiętnaście plus osiemdziesiąt trzy, to też będzie spoczko, sto osiemdziesiąt, ok. Dobra. Buty, buty, buty na maga były? Nie, o widzicie, fajnie. Nie mieliśmy w ogóle bucików, tak więc to też się przyda. Eee, I co? Kurde, tam już nic nie mogę. zero dwanaście piekło i zero zero dwa kopalnia glorii. Kurde, no i co? Próbować tą kopalnię jeszcze? Nie, no kurczę, ziemniury. Ale wiecie co, spróbujemy?
Spróbujemy sobie, kurde, otworzyć. Może akurat wypadnie, jest za pierwszym razem wypadł. No i dobrze. I, o nie, to nie do tego, kurde, nie zauważyłem. Chcę do... Jest, pięknie, za drugim razem. Chcę od razu sobie, wiecie co, znaleźć jeszcze tutaj te szczury ściekowe, żeby ich nie było, nie? Ja tak na odcineczku sto osiemdziesiąty pierwszy. Uuu, uuu. Na drugi gdzieś tam wiedziałem, że szansy raczej nie będzie, ale te szczury moim zdaniem powinny być pokonane. A tu, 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 tu proszę bardzo, sto osiemdziesiąty pierwszy i będziemy chyba kończyć odcineczek, bo, bo nic z tego dobrego nie wyjdzie, proszę was, kochani. No dawaj, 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 nie. Be, bez sens, to jest bez sens. To jest, moi drodzy, bez, bez sens. To jest, moi drodzy, bez sens. Jakby to powiedzieć. sto osiemdziesiąty pierwszy. Wiecie co, moim zdaniem powinniśmy już na tym, kurczę, sobie zakończyć. Spokojnie sobie jeszcze podbić glada. Eee, poprz-, poprzebierać się. Pamiętać, e, założyć gemy na przykład, nie? To jest bardzo ważne, mieć full gemy. Jeżeli chcecie zamykać jakiekolwiek lochy.
Dobry wieczór.
To jest bardzo ważne, nawet bym powiedział. Masy chicksen. Dobra, ale włożymy sobie, wiecie co, tego. I mamy trzy dziewięćset, pięć dziewięćset. Troszeczkę za mało mam już tego, wiecie. To sobie dobiję do czwóreczki. Szczęście mi spadło, dobra, bo zapomniałem, że sobie przecież zmieniliśmy broń z trzech statystyk na, na tylko i wyłącznie na zrękę. Tak więc tutaj zręka nam podskoczyła, ale kuleje teraz wytrzymałość i kuleje szczęście. Zaraz sobie jeszcze troszeczkę podstawimy szczęście, tylko tak poczekajmy do dwóch milionków, dobra. Zobaczcie, jeszcze jedna roszady, jeszcze na końcu, bo nie chcę się poddać. sto osiemdziesiąty pierwszy taki jeszcze taki, no tak średnio bym powiedział, nie? Taki levelek, e, tym bardziej, że mieliśmy fajnie już tutaj pocisnąć. To jeszcze spróbujmy tym Demon Hunterem cokolwiek zamknąć. Tak tu patrzę na te gemy, ale tu już nie, nie mam za bardzo nic do podmianeczki. I teraz, i teraz moje kochane dzieciaki, zobaczymy, kurde, czy się uda. Dobra, jest, kontynuuj, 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 continue, continue, jest, jest, zobaczcie. Pien, piekło już pada, ruiny Gnark muszą paść i wieża, czyli wszystko, czyli wszystko, czyli nie zamkniemy tego odcinka, bo wszystko jest do zamknięcia. Najpierw idziemy oczywiście do wieży, jak Bóg przykazał, czyli najpierw idziemy do wieży, później idziemy do tego zasranego szczura ściekowego i myślę, że na szczurku, nie, no na szczurku już zakończymy to, na szczurku to zakończymy. Kot szczerze, że, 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 Rzeszyn.
Rzeszyn, dobra. Kot Szczerzebrzeszyn, e, mamy tak, inteligencja dwieście dwadzieścia dwa plus cztery, nie opyla się, nie opyla się w tym momencie i weźmy sobie w strefie mroku do tego zasranego szczura. Ostatni, dobra, obiecuję, ostatni szczur ściekowy pada, jeżeli tam zabraknie nam pewnie tam do jakiegoś levelka, dobijemy sobie oczywiście level, tak, musimy sobie dobić oczywiście, to jest ostatni, tak jak mówiłem, no szczur ściekowy będzie ostatni. Chyba że tam nie, na przykład może być sytuacja, gdzie nie zauważę, że szczur ściekowy już padł i zacznę napierdzielać drugiego, na przykład zwiadowca jakiegoś nietoperza, nie? Kurde, ale chyba już nietoperz jest mocarny. Ta, no, nietoperzyca jest mocarna. Nietoperzyca piździca jest za, za mocarna. To idźmy sobie do tornadka, dobijmy, kurde, chociaż ten sto osiemdziesiąty drugi. Dobra, już naprawdę sto osiemdziesiąty drugi na tornadku. No tak patrzę, powinno się udać, nie? Powinno być spoczko. Uuu. Mam nadzieję, że coś lepszego. Nie, gdzie to jest? Ale gówno, zobaczcie, jakie gówno wypadło. Ojojojo. Ja to mam naprawdę pecha do tych itemków. E, ale na tornadku dobijemy sobie na pewno sto osiemdziesiąty drugi poziom i właśnie, proszę Państwa, leci i... Jest! sto osiemdziesiąty drugi level, tak więc dzisiaj znowu fajny, e, fajny, fajny, jeżeli chodzi o mm, buścik naszej postaci, naszego Demon Huntera na E U pięć. Gonimy gdzieś tam tą topkę, bo zostaliśmy troszeczkę w tyle, ale co się odleczy, to nie uciecze, to moje ulubione przysłowie. Tak więc jeszcze jesteśmy w grze, dopóki Ajgowski gra, dopóki piłka jest w grze. Jakoś tak to leciało. Dzięki wielkie za dzisiaj. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.